Witam Was na Anarchii. Tutaj Reder, tylko że troszeczkę inaczej niż zawsze, ponieważ dzisiaj bez nikogo. Ale dzisiaj jest w planie zrobić bazę i o, zobaczymy niedługo wrażenia y, moich kolegów na bazę. Zapraszam Was do filmu, zostawcie subika i lajka. Lecimy. A więc dobra, możemy zacząć. Y, jeszcze jak y, mam w planie zrobić tą bazę? Jeszcze nie wiem, ale mam łopatę. Y, mam dwa staki bruku, osiem obsydianu. Nie wiem, może mi się do, to, to do czegoś przyda. Ale na początek myślę, że powinniśmy pójść w R T P. Okej, ja już jestem. I teraz możemy zacząć kopanie dirta. Troszkę to zajmie. Widzimy się, jak już troszkę wykopię. Okej, ja już trochę dirta mam, bo cztery staki i to mi już na razie raczej wystarczy. Dlatego tepnijmy się w R T P i zacznijmy się budować do góry na losowych kordach. Dobre miejsce na bazę. Widzimy się, jak już to skopię. Okej, a więc jak już to widzicie, no to skopałem. A więc teraz budujemy. Okej, są postępy. Lecimy dalej. Okej, więc taka mini farma trzciny jest już w miarę gotowa. Okej. Widzimy się przy następnym postępie. Okej, ja już jestem z powrotem i jest postęp, bo już jest taka mini farma. Dobra. Y, musimy ym, powiększyć tutaj coś. No troszeczkę takie. I teraz robimy miejsce na bazę, gdzie będzie, będą skrzynie. Lecimy dalej. No, ładnie jest. Okej, tak to się prezentuje. Tutaj jest fontanna. No, myślę, że całkiem dobrze. Mm, wiem, co mógłbym zrobić. Mógł zrobić. Nie, to jest bez sensu. To nie. No i widzowie, yy, tutaj, no ten wodospad. Tak ogólnie, no to możecie oceniać, ale jeszcze jest parę takich rzeczy, które muszę zrobić, a ich jeszcze nie zrobiłem. Beczki. No i mam dziewięć beczek.
Tu dam. E, tutaj będzie trzcina w przyszłości, ale jeszcze nie. Mm, no. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.